Granie na padzie może być dobrym pomysłem. Co to za dźwięk? Nie wiem, może tygrys szablozębny, może obcy, może klątwa, demony, potwory, zombie, gule. Wszystko jest możliwe. Ach, ciach! Mordo, to kamienna morda jest! Jak ty masz mi tutaj towarzyszyć, chyba musisz być gotowy na gorsze rzeczy. Pojęcia. Oni już wiedzą, że to strzałka ludożerców okolicznych.
Hobbity są blisko. Świeża trucizna. Trzy dni. Idą za nami.
Peruwiańscy tragarze?
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
Wychodzi na to, że peruwiańscy tragarze to mogliby być jurorami w MasterChefie. Jeżeli po smaku trucizny, która w ogóle nic mu nie zrobi oczywiście, bo dostatecznie szybko wypluł, jak zasada pięciu sekund z rzeczami, które upadną na podłogę. Bakterie czekają! Wypluwa, niezatruty, doskonale wie, kiedy tutaj byli. Cały timeline sobie ułożył w głowie. Oho! Ty, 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 zdrajco peruwiański! Prawy bumper, żeby strzelić biczem. Ahaha! Jakim cudem to wystrzeliło po tym, jak mu wypadło z ręki? O, pierwszy rzut na twarz. Tutaj gdzieś ta broń, którą on wypuścił? Domyślam się, że za dobrze by było, ale mogę sobie zestrzelić na przykład tego grzmota? Ahaha! No i co? Puszki zostały pokonane, no to teraz to już żaden problem pokonać wszystkich pozostałych. Dobra, bo ja tutaj zaraz wlezę do tej wody, ugryzie mnie aligator w dupę.
Błagam.
Miota nim po prostu, zdejmuje mu plecak, zakłada. Biedny gość kompletnie nie pisał się na takie przygody.
Pan przodem, senior.
Czuję się, jakbym rekreował film Indiana Jonesa. Łapko! A. <laughs> Satipo, jesteś moim ulubionym Peruwiańczykiem. Przepraszam, czy ty zwymiotować próbujesz? A, no dlatego, na, dlatego. No słuchajcie, był, ale tylko do tego momentu.
Był, ale niewystarczająco.
Dobra, ściągamy. On tylko udawał chyba takiego tchórza. Taki jesteś, tak, taki z ciebie rączy jeleń? Nie powiedziałem ci o siedemdziesięciu pułapkach, które są dalej w lesie. O, gdzie jest bicz? Leży tutaj gdzieś? Damy radę go jeszcze wykorzystać? Indy? Oj chuj. Nie, dobra, to nie to się zerwało. Czy my damy radę tam jeszcze zwiać, czy będziemy musieli penetrować całą jaskinię z powrotem? Super szybki ślizg! Nie, kapelusz! Właśnie, co my bez kapelusza zrobimy? Oj, Satipo, Satipo, nagrzebałeś sobie. Słuchaj, ty wiesz, jakie ja mam w Peru ko... Mm. Hej, byku, co tam? A, no widzicie, jednak życie czasami układa się dokładnie pod naszej myśli.
Adios, Satipo.
<laughs> Karma cię dopadła. O, żeby nie dopadła też mnie. Aż się ugryzłem. Jest, kurwa, kamień! Jest duży, to jest silny, jak jest mały, to jest szybki.
Mordo, słuchaj, ale godziny jakby zwiedzania muzeum są raczej za dnia. I nie wiem, czy zezwalamy na rytuały. O, łysy i w płaszczu to nie zwiastuje niczego dobrego. Ty, byku, nie! Nie duś mnie! Ja o białą głowę prosiłem, żeby takie rzeczy z nią uprawiać, a nie o wielkiego kultystę.
Tylko na tyle cię stać. Homunculus non compiace.
O! Kurwa, chiński domek mi prawie zrobił. Kuksańca prosto w czubek głowy. Intrygujące otwarcie. Rozumiem, że on sobie wraca teraz do swoich rytuałów. Co jest? Maska pogrzebowa zapewne, zapewne dobrze pasuje do tych grobów rozkopywanych tutaj.
Nie, tu powinno być coś innego.
Jak to? Aha, tutaj jeszcze jest miejsce. Dobra, nieważne. Może to będzie to? Let's go. Ostatecznością. <laughs> Co ja sobie mam tutaj dopasowywać się do studentów? Posrało cię, panie kolego? Jak, <laughs> jakby tutaj razem, razem pracujemy, to chyba doskonale powinieneś wiedzieć, jak się studentów traktuje. Mówię to ja, Tivur, z perspektywy byłego studenta. A czy, przepraszam, lepiej to ujmę. Studenta, który studia ukończył. <laughs> Hehe, brzmiało, jakbym nie skończył. A przynajmniej nie skończyłem na A G H. To jest to, jak idziesz na uczelnię, myślisz, że się czegoś nauczysz, a masz silne poczucie, że wszyscy, kurwa, pro, nie producenci, tylko wykładowcy traktują cię jak szmatę do podłogi. Albo przynajmniej niektórzy. Okej.
Nie chcesz tego otworzyć, Indiana?
Byku, minęła sekunda, odkąd kurwa sięgnąłem. Widzisz, jak mi ręka wystaje, już się zbieram.